Cześć, witajcie na moim kanale, tutaj Julia. Dzisiaj chciałabym Wam przedstawić moją pierwszą szczerą recenzję e, sklepu Renne. E, dostałam możliwość współpracy od e, tej marki, żebym e, wybrała sobie trzy pary butów, e, nagrała film i oceniła szczerze, co o nich sądzę. E, bardzo się stroniłam od tego typu filmów i od tego typu współprac, gdyż raz sama, ze swojej jeszcze kiedy nie e, nagrywałam na YouTubie, e, kupiłam z bardzo znanego sklepu internetowego z butami, nie będę mówiła jakiego, ale naprawdę znanego, e, kozaki za kolano, które okazały się totalnym bezsensem, okazały się bardzo złej jakości, za duże. No i nie chciałam e, więcej z takich stron czegokolwiek zamawiać, więc nie chciałam też Was oszukiwać, jeżeli bym na przykład dostała te buty i by się okazało, że są beznadziejne. Nie chciałam e, wprowadzać Was w błąd. Ale kiedy przyszła do mnie paczka i zobaczyłam obuwie i zobaczyłam, w jakiej e, jakości są te buty i w jakim stanie, doszłam do wniosku, że powiem Wam szczerze, co i jak. Zaczynajmy. Dobra, zacznijmy od tego, że buty są zapakowane w przepięknym takim łososiowo-różowym kolorku. E, piękne opakowanie z takimi kropeczkami, e, bardzo ładnie wykonane. Kiedy otwieramy pudełko, e, ładnie zapakowane, dostajemy s-, e, list zapieczętowany z erką. Otwierając go, mamy okazję dowiedzieć się, kto pakował nam buty. Tutaj dostajemy taki liścik, w ogóle wszystko jest w takich moich ulubionych kolorkach różu i e, złota. No i dla mnie tą parę butów e, Michał e, pakował, bardzo miło, pozdrawiam Michała. E, <laughs> e, no i do tego są jeszcze naklejki. E, no i tak, pierwsza para butów są to koturny. Są to koturny e, takie beżowe z najmodniejszym teraz wiązaniem wokół łydki. E, powiem Wam, że buty są bardzo fajnie wykonane. Zamówiłam je w rozmiarze trzydzieści osiem. Sandały na stronie, teraz tutaj spoglądam, kosztują sześćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć z przeceny z siedemdziesięciu dziewięciu złotych. Powiem Wam, że są wykonane bar-, naprawdę spoko. Nic tutaj, e, nie wystaje, żadne, e, włoski tak naprawdę. Wygodne są naprawdę bardzo. I zaraz Wam pokażę, e, nagranie, jak wyglądają na stopach. Powiem Wam, że bardzo zaskoczyło mnie, bo gdybym kupowała sama je na stronie, no to sześćdziesiąt dziewięć złotych, e, to jest cena za takie buty bardzo atrakcyjna. No nawet w sieciówce te buty pewnie by kosztowały około stu pięćdziesięciu złotych, e, w H and M-ie. No i w-, widzicie, tutaj mamy fajne naklejeczki, na jednej jest napisane You are amazing, a na drugiej butów nigdy za wiele. A to akurat prawda. Drugą parą butów, a, są te, na które najbardziej wyczekiwałam, na które bałam się, że będą za duże na mnie. E, a jak się okazało, wszystko było w porządku. Już Wam mówię, ile kosztują one na stronie. To są sandały beżowe. E, na stronie one kosztują, e, siedemdziesiąt dziewięć złotych, e, przecenione z osiemdziesięciu dziewięciu.
E, I przygoda była taka z nimi, że zamówiłam je w rozmiarze trzydzieści siedem, bo na stronie nie było, bo zobaczcie, jak pięknie wyglądają, nie było, e, trzydzieści osiem, a ja mam trzydzieści osiem nawet, e, i pół. Ale kiedy moja siostra ostatnio w którymś z sieciówek, e, kupiła buty trzydzieści siedem, bo nie było też dla niej, założyłam je, to były właśnie też sandałki, chyba z Stradivariusa i były naprawdę dla mnie dobre, więc doszłam do wniosku, że spróbuję, zobaczymy i powiem Wam, że myślałam, że te buty będą tak niewygodne, bo zobaczcie, bardzo mają płaską tutaj, em, dół, nie mają żadnej koturny, żeby troszeczkę podwyższyć. Powiem Wam, że są naprawdę bardzo wygodne i są wygodniejsze od butów, które kupiłam, e, w House'ie, które zaraz Wam pokażę, które są przepiękne, ale no z wygodą nie mają dużo wspólnego. Bardzo długo szukałam takich klasycznych, e, bucików, które by pasowały do i spodni, i spódnicy. Te znalazłam za równo sto złotych w House'ie, ale co się stało z moimi nogami po tych butach? Tutaj całe mnie obtarły. Nadal je próbuję. Jeżeli macie jakieś sposoby na to, jak, e, rozciągnąć te buty, albo żeby przestały mnie obcierać, chociaż zakładam zawsze do nich, um, plasterki, no to jest ciężko, zostawiły mi duże ślady na, e, piętach. A zobaczcie, te mają dużo wyższy obcas i okazało się, i okazało się, że są tak super wygodne, że wydaje mi się, że spokojnie można iść sobie, e, na cały dzień, czy do pracy, czy do szkoły, czy nawet na miasto i bez problemu będą, e, dawały sobie radę. Poza tym oczywiście urzekł mnie ten, em, wzór tutaj kwiecisty i powiem Wam, że marka Renee bardzo mnie zaskoczyła i sprawdzajcie, bo czasami rozmiary faktycznie mniejsze mogą być w porządku. Ostatnią parą, którą zamówiłam, e, są to buty, e, które postanowiłam w końcu mieć jedne płaskie. Urzekły mnie również. Tutaj mamy znowu kartkę. E, te buty Artur pakował, w ogóle prawie sami mężczyźni chyba tym pakują buty. E, bardzo miło pozdrawiam Artura. No i tutaj, e, to są buty espadrylki z przecudnym flamingiem. On mnie bardzo urzekł, jest w bardzo wielu, e, odcieniach ten model u nich na stronie. Zaraz Wam powiem, ile kosztuje on na, e, stronie. Ja zamówiłam je w rozmiarze trzydzieści osiem i powiem Wam, że mogłam zamówić może trzydzieści dziewięć, chociaż daję radę. E, buty na stronie kosztują pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć z sześćdziesięciu dziewięciu. O, jak z tego co widzę, to u nich na stronie bardzo wiele butów jest o tak dziesięć złotych, e, tańszych teraz. Powiem Wam, że są bardzo wygodne, chociaż ta, widzicie, podeszwa nie jest jakoś bardzo elastyczna, e, ale właśnie na espadryle możecie zwrócić uwagę na bardziej na centymetry, bo w sandałkach, jak widzieliście, zamówiłam trzydzieści siedem i były super. A tutaj mi się wydaje, że pół rozmiara by było dłużej <laughs> mi starczyło, ale są przepiękne i właśnie ten wzór jak najbardziej.
I tutaj znowu mamy naklejki. You are amazing, butów nigdy za wiele i you are smart. E, bardzo cieszę się na tą współpracę, bo mogłam Wam w końcu powiedzieć, bo wiedziałam, że bardzo wiele dziewczyn z polskiego YouTube'a nagrywało filmy z marką Renee. Ciekawiła mnie ta strona, zwłaszcza że te sandałki po prostu, e, są po prostu tak cudowne i w ogóle oddają mój styl, kiedy mogę założyć sobie spódnicę i do tego po prostu śmigać sobie w takich pięknych sandałkach. I powiem Wam, że są naprawdę bardzo dobrze wykonane. Ja nie widzę, żeby coś tutaj się działo za bardzo. E, w dotyku są bardzo miłe, to jest taki zamsz, wszystko fajnie. Powiem Wam, że jestem jak najbardziej zadowolona, zwłaszcza że no zobaczcie, ile te buty normalnie kosztują na stronie, więc gdzie znajdziemy w sieciówce buty za sześćdziesiąt dziewięć złotych bez promocji, które będą fajnie wykonane, tak jak te tutaj. Jeżeli ten film Wam się spodobał, jeżeli macie już, e, jakieś doświadczenia ze sklepami internetowymi, właśnie z obuwiem, dajcie znać. Ja właśnie czekam na moje bardzo duże zamówienie, <laughs> znaczy nie bardzo duże, dość duże zamówienie z jednej ze stron z ubraniami, którą sama zamówiłam specjalnie dla Was, żeby pokazać Wam, jak wyglądają, e, właśnie, e, oczekiwania kontra rzeczywistość ze sklepami internetowymi. Nie będę mówiła jeszcze, jaka to jest marka, ale czekamy, czekamy i będzie ta paczka pewnie długo szła i dowiemy się, jaka jest prawda. Tutaj jak najbardziej Renee dla mnie jak na plus. Sama będę chyba zamawiała od nich butki, bo te sandałki są przepiękne. Mam nadzieję, że widzimy się już niedługo, że nie zapomnieliście o mnie. Mam nadzieję, że wakacje Wam mijają super. No i widzimy się już niedługo. Do zobaczenia.